Kiedy oraz dlaczego to nie jest żaden związek, tylko ucieczka w odgrywanie konkretnej roli, aby otrzymać bułkę tartą. 1. Oddałem, oddałam wszystko, zrobiłem, zrobiłem wszystko, co mogłem. Mechanizm poświęcenie jako strategia kontroli. Obalenie. Jeżeli naprawdę cokolwiek oddajesz, nie liczysz strat. Liczenie oznacza, że nie dałeś, nie dałaś, tylko handlowaliście. Nie umiem już zaufać. Mechanizm unikanie konfrontacji z własnym wstydem oraz bezsilnością. Obalenie. Zaufanie nigdy nie padło. Padła iluzja, że ktoś da ci to, czego sam sobie nie potrafisz dać. Zawieszenie, próżnia, nie mam już siły. Mechanizm, wyuczona bezradność, zamrożenie, bierne karanie świata, obalenie. To nie jest żaden brak siły, to jest bunt wobec tego, że świat się nie nagrodził, świat nie nagrodził waszej pasywności. Chciałem, chciałam dobrze, robiłam, robiłem wszystko z miłości. Mechanizm, intelektualizacja, idealizacja siebie, obalenie. Miłość nie potrzebuje żadnej racjonalizacji, żadnych tłumaczeń. Jeżeli trzeba ją uzasadniać, to była transakcją. 5. Nie jestem gotowy, gotów, za dużo teraz, naraz, mam inne priorytety. Mechanizm, prokrastynacja egzystencjalna, obalenie. Gotowość nigdy nie przychodzi. Gotowość się po prostu robi oraz ją stwarza, czy też kreuje. Przez decyzję, nie przez komfort. 6. To on, ona mnie zniszczyła, zniszczył. Mechanizm, projekcja winy, obrona przed wstydem z własnych zaniechań. Obalenie. Nikt nie niszczy tego, co jest w procesie wzrostu i tutaj powinien być wykrzyknik. Niszczy się to, co zastygło w stagnacji. 7. Nie umiem już czuć, wszystko się we mnie wypaliło. Mechanizm, dysocjacja. Obalenie, czułość to jest bardzo duże ryzyko, a nie żadna funkcja. Jeśli nie czujesz, to nie dlatego, że nie umiesz, tylko dlatego, że nie pozwalasz. 8. Straciłem, straciłam zapał, sens, cel, tak, moje marzenia. Mechanizm. Zewnętrzne kotwiczenie tożsamości, obalenie, jeżeli twoje poczucie celu Było zależne od drugiego człowieka, to nie był żaden cel. To była ucieczka od własnej pustki. 9. Długo, długo próbowałem, próbowałam, ale to nie miało sensu. Mechanizm racjonalizacja porażki bez konfrontacji z własną ambiwalencją. Obalenie próby zmiany, próby bez zmiany wewnętrznej to tylko są teatralne gesty. I dobrze wiecie, że graliście przed sobą i nie działaliście dla siebie. 10. Może jeszcze kiedyś się odbudujemy, może to się sklei, może się to uda, że pójdzie na terapię, lala. Mechanizm. Iluzja romantyczna, obrona przed żałobą, obalenie. Nie można odbudować czegoś, czego nigdy nie było. Można zamiast tego po raz pierwszy raz zbudować, ale już bez iluzji. Nie będę was przekonywać, bo to jest wasze życie i wasze efekty, ale jeżeli macie dość bycia narzędziem w cudzej grze, dość rozdrapywania się w ciszy, mogę z wami pobyć. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji, pod warunkiem, że jesteście gotowi rozebrać się do naga, by przestać udawać, że to miłość, bo może wcale to nie miłość, tylko głód, który ktoś dobrze rozgrywa.